Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, siódmego marca. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Jeremiasza. To mówi Pan. Dałem im przykazanie. Słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze powodziło. Ale nie usłuchali ani nie chcieli słuchać i poszli według zatwardziałości swego przewrotnego serca. Odwrócili się plecami, a nie twarzą. Od dnia, kiedy przodkowie wasi wyszli z ziemi egipskiej, do dnia dzisiejszego posyłałem wam wszystkie moje sługi, proroków, bezustannie, lecz nie usłuchali mnie ani nie nadstawiali swych uszu. Uczynili twardym swój kark, stali się gorszymi niż ich przodkowie. Powiesz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają. Będziesz wołał do nich, lecz nie dadzą ci odpowiedzi. I odezwiesz się do nich. To jest naród, który nie usłuchał głosu Pana, swego Boga, nie przyjął pouczenia, przepadła wierność, znikła z ich ust. Dzisiaj słyszymy w ustach proroka Jeremiasza skargę Boga na lud, który poszedł za zatwardziałością i przewrotnością serca. I myślę, że każdy z nas potrafi sobie przypomnieć takie momenty, takie chwile, w których zachował się jak Izrael i zupełnie świadomie zamknął się na wszelkie prośby o miłość, zwłaszcza jeśli pochodziły od tych, których kochanie sprawia nam trudność, wiąże się z poniesieniem jakiejś straty albo z koniecznością przezwyciężania siebie. Poza tym jest w nas przewrotność serca, która wypływa samoczynnie, kiedy szukamy własnej wygody albo niewolniczo zabiegamy o miłość. Ta przewrotność serca jest powodem mnóstwa naszych nieszczęść. Jeśli mamy się nawrócić, musimy przebić nasze serca, czyli ciągle odwracać się od siebie, szukając okazji do okazywania miłości, do obdarowywania innych. Mamy żyć z przebitym bokiem, z którego wypływa dobro dla innych. Niech Twoje serce w tym wielkim poście będzie otwarte na drugiego człowieka, na czynienie dobra. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.